Cześć, z tej strony Urien. Witamy w nowym roku. Jak tam? Sylwester z Tomb Raiderem udał się? Jeśli tak, to wszystko ok. Z nowym rokiem lecimy z drugim chapterem rozmaitości. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić gracza robota. Moim zdaniem jest to totalna abstrakcja. Jest coś niesamowitego. Znalazłem filmik pewnego gościa, który robi niesamowity wyczyn. Już każdy widzi tytuł. Tak jest. Jest to Wipeout H D Fury, wydany na P S trzy. Chodzi mianowicie o tryb Zone na planszy Synkopia. Każdy, kto gra w Wipeouta, mniej więcej ma pojęcie, o co chodzi. Wyjaśnię dla tych, co nigdy nie grali w tą grę. Otóż leci się statkiem na torze i w niesamowitej prędkości pokonuje się po prostu dystans. I chodzi o to, żeby przelecieć jak najdokładniej, jak najszybciej, bez obijania się o bandy. No i w sumie dolecenie do mety. Chodzi o to tutaj, że na tym filmiku gość prezentuje stadium robota. Dla mnie jest to niewykonalne. Chodzi o to, że co kilka zon prędkość wzrasta i statek leci coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej, aż trudno na nim zapanować. Robi się mętlik. Tutaj na tym filmiku od razu, od razu z góry zaznaczę do hejterów, że na pewno gość nie zrobił tego oszustwo, nie zrobił tego na tasie, nie robił re-recordingów. Film pochodzi z sześć lat temu. Wtedy jeszcze zbytnio nie było dobrego emulatora P S trzy, także gość gra na real hardware. No i w sumie tyle, no i co? Lecimy z wideo. Spójrzcie sami na to. Oczywiście na samym końcu tego materiału podam link do kanału i no i tyle. Zatem lecimy. Polecimy od początku, ja będę przewijał i zaczynamy. Tutaj jeszcze w miarę, w miarę powoli Subvenom, czyli jeszcze nie jest tak, tak szybko, ale cały film ma dwadzieścia trzy minuty, więc na pewno za jakąś chwilę poprzeskakujemy w co ciekawsze momenty.
Tak jest, perfect lap.
Zone five, clear. Perfect lap.
Już się robi ciekawie.
Perfect lap.
Teraz taka mała uwaga do, do cwaniaczków internetowych napinaczy. Dużo osób uważa się za perfekcyjnych graczy, poprawiaczy, poprawiają, a co ty, co ty grasz na YouTube, co ty to, co ty tamto. Kurde. Nie chce mi się komentować tego. Nie gram na żadnym YouTube, tylko po prostu pokazuję ciekawe moim zdaniem materiały. Komuś nie pasuje, to proste, nie oglądam i dziękuję, nie? Oczywiście wszyscy są specjalistami, każdy jest masterem, każdy w tym Wipeoutie to pewnie dolatuje do pięciuset zony, pięćset. I w ogóle no to zero gadki, nie? Tak jeden z drugim jesteś takim mistrzem, to weź zagraj, pokaż, to ja ciebie pokażę na moim kanale. Będziesz, wiesz, sławny. No i tyle, nie? No, od razu w sumie zapomniałem na początku powiedzieć, żeby ludzie z epilepsją tego nie oglądali. O, tutaj jest masakra kolorowa. Ja jestem ogólnie fanem serii Wipeout. To jest niesamowita ogólnie gra. Ale najbardziej mi się podoba właśnie H D Fury. Le- lepiej nawet niż Omega, ten co wydany został na P S cztery. Bo raz, że lepsza muzyka jest, a dwa, wolę, preferuję pada od yy, Playa trójki. No i mogę sobie podłożyć na Playu trzy swoją muzykę jeszcze z poprzednich części Wipeouta, nie? Nie wiem, yy, nie wiem czemu właśnie na czwórce zrezygnowano z tego. Wiadomo, że tam nie można yy, wrzucać swoich jakichś tam plików, co moim zdaniem jest bez sensu i jest jakby gradacją w tył.
No ale nic nie zrobimy, czekamy na PlayStation pięć. No i dobra, widzicie, gość, gość gra już cztery minuty i ani razu się nie obił o bandę, nie? Jedzie jak natchniony, jak robot. Może skoczymy dalej troszkę. Spójrzcie, co tu się dzieje tak w połowie filmu. Już ma prędkość Mach jeden. Nie, to jest, to jest masakra. Ja prywatnie na tej, yy, na tej planszy doleciałem do, dziewięćdziesiąt, yy, do dziewię-, zony dziewięćdziesiąt i to już się wspiąłem na wyżyny swoje mózgowe. Naprawdę, to grałem, no jedenaście minut gdzieś grałem i to już, to już była masakra, nie? Polecam każdemu sobie taki trening. Nie wiem, czegoś, czy, czy on coś zażył. Jego synapsy, połączenia mózgowe, no to jest, to jest master, nie? To jest coś niesamowitego, no. Polecam każdemu zagrać. Nie, to jest śruba, nie? Dobra, przewinę jeszcze dalej. Już jest najwyższa prędkość, Supersonic. Patrzcie na typa, jak on leci. Ja. Nie no, masakra. Muza zajebista jest, trzeba podkręcić.
Perfect lap. Perfect lap. Zone ninety, clear. Perfect lap. Perfect lap. Perfect lap.
Nie, to jest coś niesamowitego.
Perfect lap.
O! Już, już się obija, już mu zwoje nie wytrzymują. Ale i tak, no, gość jest przekozakiem.
Perfect lap.
Perfect lap, perfect lap. Przewiniemy sobie troszkę dalej. Przy końcu jak leci. Tu. Ja pier... Nie no, masakra. sto trzydziesta zona. Typ dalej gra. dwadzieścia ponad minut jak robot w takim tempie. Że tacy ludzie są, to jest masakra.
Energy critical.
Uuu, już jest zagrożony. Ja pierdzielę. Yeah! Spójrzcie na jego statsy, nie? Ja pierdzielę. To jest coś niesamowitego, nie? Postanowienie noworoczne. Doprowadzić się do takiego stopnia jak ten gość. Poprawić swój wynik mózgowy. Na pewno mi się w życiu wtedy będzie lepiej żyło. Będę człowiekiem robotem. Coś niesamowitego. Powiem wam kanał tego typa. Zonk. Każdy widzi. Zonk Miles. Typ. Polecam sobie obejrzeć to wideo. Yy, pocisnąć gościowi suba, bo naprawdę należy mu się. To jest wyczyn to, co on zrobił. I ten. No, ja się z wami będę żegnał. Yy, mam nadzieję, że spotkamy się w rozmaitościach trzy już niebawem. No i do zobaczyska. Yo.